Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj standardowo na tapetę leci akwarium morskie. Nie było żadnych zmian. Filmik jest kręcony przed podmianą. No co mogę powiedzieć? Po raz kolejny się pewnie powtórzę, ale zmiana położenia co po niektórych korali bardzo dobrze na nie wpłynęło. Nawet sarkopyton, o którego tak strasznie się martwiłem, że nic już z niego nie będzie, że coś mu się stało, zaczął reagować na światło, zaczął się już pompować bardzo fajnie. Pozostałe korale, co zobaczycie na zbliżeniach, przynajmniej chciałem oddać ten obraz tego, jaki jest faktycznie w zbiorniku. Wszystkie się pompują, wszystkie reagują właśnie na zaświecenie czy gaszenie się światła. Troszeczkę przykombinowałem znowu z oświetleniem, ponieważ no mimo wszystko, żeby ten zbiorniczek fajnie wyglądał, to przydaje się moment, gdzie świeci się samo niebieskie światło, żeby zobaczyć, jak korale pięknie odbijają i świecą w tym niebieskim świetle. Rozwiązałem to w ten sposób, że lampa ta Spektra świeci tylko i wyłącznie niebieskim światłem. Udało mi się troszeczkę wyżej podnieść lampę Fluvala i z niej tylko świecę białym światłem. W tym momencie jest na 60%, to tak naprawdę na taki zbiornik nie widać tego tak strasznie, żeby to mocno świeciło. Między tymi lampami są różnice w rodzaju diod, czy diod, jak to się tam mówi. W lampie Fluvala są montowane metodą SMD, czy diody SMD, tak to się mówi na to. A tutaj są diody, które mają bardzo dużą soczewkę, takie wypukłe diody i różnica w mocy światła, czy w świetle, które one oddają i jak to światło jest rozpraszane nad akwarium, jest bardzo duża. Jeżeli chodzi o lampę Spektra, to przez te właśnie duże soczewki, które są na tych diodach, czy te diody w ogóle są zatopione w takich dużych soczewkach, promieniowanie jest troszeczkę mniejsze, ale wydaje się, że jest o wiele więcej światła. Natomiast jeżeli chodzi o lampę Fluvala, to rozproszenie ma, z tego co pamiętam, według instrukcji 120 stopni, ale Nie ma to takiego fajnego efektu, jaki można by było oczekiwać od lampy za takie pieniądze. Jedna i druga, można powiedzieć, no nawet Spektra jest o wiele tańsza, a efekt świecenia widoczny gołym okiem na przewagę właśnie tejże lampy. Standardowo, jak to przy niedzieli, będzie 5% podmianka. Zawsze podmieniam 5 litrów wody, rozrabiam sobie solę, zostawiam, żeby odstała sobie tam parę godzin i robię podmianę. Jeżeli chodzi o sam serwis tego zbiornika, to odlewam troszeczkę wody, później biorę szmatkę, tą mikrofibrę, czy jakoś tak to się nazywa, taka drobniutka, taka delikatna szmatka, przecieram wszystkie szyby. Wcześniej robiłem to ręcznikiem papierowym, teraz jest mi wygodniej tą szmatką. Oczywiście nie wszędzie się można dostać też, ze względu na to, że skałka ogranicza w niektóre miejsca dostęp, czy nawet trzeba to bardzo delikatnie robić, żeby nie uszkodzić korali, czy żeby nie zahaczyć je szmatką, czy nie zahaczyć skałki, która jest bardzo chropowata i porowata i bardzo łatwo czepia się właśnie ściereczki. Tutaj przy samym dnie biorę kartę taką do bankomatu, przecieram szyby, chociaż przydałby mi się bardzo dobry taki jakiś czyścik z żyletką. Kiedyś kupiłem taki zestaw, ale no pożal się Boże. Parę złotych kosztował, na to się oczywiście połakomiłem, ale nie jest to zbyt dobre rozwiązanie, chociaż nie ma co narzekać. Największy problem mam z takimi twardymi glonami na szybach. Ciężko się je usuwa, a nie chciałbym też stosować jakichś tam ostrych narzędzi, żeby nie porysować sobie szyby w akwarium, no bo wtedy automatycznie będzie to troszeczkę głupio wyglądało. Wiem, jak wygląda moje 112-litrowe akwarium roślinne, które już wiele razy było czyszczone i przecierane. Gdzieś tam zawsze przy porządkach przerysowało się szybę kamieniem, czy akurat na czyściku magnetycznym znalazł się jakiś kamyczek i szyba się bardzo łatwo porysowała. Tutaj też jest takie samo ryzyko w tygodniu, jak na przykład przecieram szyby z pyłu, to no, czasami ten czyścik spadnie, czy po prostu jest jakieś tam, nie zauważę ziarenko tego aragonitowego piasku czy żwirku między szybą a właśnie tym czyścikiem i można sobie bardzo łatwo porysować szyby. Jeżeli chodzi o samo testowanie wody, na razie dałem sobie spokój, na razie ten zbiornik funkcjonuje. Też wydawało mi się, że zbyt duże białe światło powoduje pylenie na szybach. Po zmniejszeniu tej ilości białego światła może troszeczkę zmniejszyło się też pylenie na szybach, ale Nie jest tak, że całkowicie ono zniknęło, więc pozostało mi tylko przecierać oczywiście co jakiś czas te szyby, żeby widzieć to, co się dzieje w zbiorniku i to wszystko. Cały czas zastanawiam się nad rybkami do tego akwarium. Też nawet szukałem, czy gdzieś nie można przez internet zamówić, żeby przysłali do domu. To by mi najbardziej odpowiadało, żeby po prostu zamówić przez internet i żeby rybki przyszły do mnie. Jeżeli macie jakieś sprawdzone źródła na takie zakupy, to dajcie oczywiście znać w komentarzach. Ja tam w kilku sklepach internetowych rozejrzałem się. Myślę, że to jest ostatni moment, żeby zamówić takie żywe stworzonka przez internet, z tego względu, że no, pogoda już robi się coraz chłodniejsza, noce są coraz zimniejsze, poranki też. Wiadomo, jak to w czasie transportu, nikt się tym nie przejmuje, nikt na to nie zwraca uwagi. Może być gdzieś pozostawiane na samochodzie, czy po prostu w zimnym magazynie i może się stać krzywda tym zwierzaczkom. Dlatego jeżeli macie jakieś sprawdzone źródło i jest to źródło pewne i wiecie, że dobrze będzie, rybki dobrze będą przygotowane do transportu i nie będzie widoku na to, że może stać im się krzywda w czasie transportu, dajcie znać, gdzie coś takiego mogę zamówić najpewniej i będziemy wtedy coś na ten temat myśleć. Wiem, że czas goni, ponieważ za chwileczkę już będzie październik, za chwileczkę będzie coraz chłodniej. Jeszcze teraz są w miarę ciepłe dni, więc ostatni dzwonek na to, aby coś zamówić przez internet. Dlatego jeszcze raz, jak macie sprawdzone źródła, bardzo proszę, wrzućcie w komentarzu. Będziemy coś na ten temat myśleć. Zaczyna się nowy tydzień, więc myślę, że jest to najlepszy moment na to, aby zamówić rybki przez internet. Myślę, że zamówienie złożone początkiem tygodnia ma najlepsze szanse na to, aby w miarę szybko dotarło do mnie to życie, żeby nie przekiblowało gdzieś przez weekend w jakimś magazynie, żeby się nie stało nie wiadomo co jeszcze z tym wszystkim. No cóż, dzisiaj nie ma za bardzo jakichś gorących tematów do omawiania w tym zbiorniku, więc nie ma co przedłużać tego filmiku. Jak widzicie, starałem się zrobić jakieś fajne ujęcia. Starałem się też przy niebieskim świetle coś nakręcić. Naprawdę chciałbym dobrze oddać obraz tego akwarium, ale no, sprzęt mam jaki mam. Jeżeli sami przygotowujecie materiał o swoich zbiornikach, dajcie znać, czym filmujecie, jak filmujecie, na co zwrócić uwagę i tak dalej, i tak dalej. Więc pozostało mi tylko życzyć Wam dużo zdrowia, życzyć Wam powodzenia w swoim hobby i co? No do usłyszenia w kolejnym filmiku. Może coś ciekawego się już wydarzy, może już będzie coś żywego w tym zbiorniku, może coś już będzie pływało. Pozdrawiam Was i do usłyszenia. Cześć.